Obrady były dosyć burzliwe, było bardzo dużo pytań dotyczących przedstawionego nam projektu zarządzenia, który niestety rozmijał się mocno z rekomendacjami Zespołu do spraw Budżetu Obywatelskiego. Rozumiem, że to jest pierwsza próba i rozumiem, że w tej chwili urzędnicy miejscy, znając podejście radnych i znając podejście mieszkańców do kwestii otwartości wobec, wobec mieszkańców, którzy by mogli brać udział w budżecie obywatelskim, przedstawią nam dużo ciekawszy i lepiej spełniający wymagania projekt zarządzenia.
Pani Przewodnicząca, łodzianie powinni mieć, niepełnoletni łodzianie powinni mieć możliwość wypowiadania się w sprawie budżetu obywatelskiego?
No, dla mnie jest to oczywiste. Natomiast no, rozumiem, że urzędnicy też chcą jakby wszelkie wymogi prawne i organizacyjne spełnić i mam nadzieję, że wypracujemy taki model, który wyważy jakby otwartość budżetu obywatelskiego i jego wiarygodność, bo to jest kwestia rozważenia tych dwóch rzeczy.
Ale dlaczego? Czy to nie jest to tak, jak urząd mówi, że no, osoby poniżej osiemnastego roku życia, no to mogą być osoby prawdopodobnie niewiarygodne?
Nie chodzi o to, że są to osoby niewiarygodne, tylko kwestia jakby wagi prawnej ich podpisu. Tutaj rzeczywiście, jeśli chodzi o budżet obywatelski, to, to są doświadczenia, tak? Każde miasto się uczy, każde miasto inaczej do tego podchodzi, każde miasto ma innych prawników, którzy widzą te ograniczenia inaczej i inaczej też podchodzą do kwestii otwartości. Natomiast no, budżet obywatelski jest bardzo trudny, bardzo trudno przekonać było i, i radnych, i urzędników, że trzeba to robić. Tak? Mieliśmy głosy takie, no jak to mamy Rady Osiedla, to jest budżet obywatelski, my jesteśmy wybrani przez obywateli, więc cały budżet jest obywatelski. No, natomiast na pewno będziemy dążyć do tego, żeby zapewnić młodym mieszkańcom miasta, jak również osobom niezameldowanym, studentom, osobom związanym z tym miastem uczestniczenie w tej procedurze. Obrady będą kontynuowane w poniedziałek od godziny dziewiątej. Dzisiaj musieliśmy przerwać, ponieważ było zaplanow- komisja była zaplanowana na godzinę dziewiątą, jedenastą i musiałam się po prostu dostosować do, do czasu, który był na, ten, na to posiedzenie przeznaczony.